Na kempingu jest przystań dla łodzi. Można też łódki wypożyczyć. Doskonałe łowiska w pobliżu. Miejsce do filetowania ryb i czyszczenia ich oddzielne. I głównie wielkie czerniaki są łapane, ale również dorsze i makrele, które są potem przerabiane na filety, które tutaj się mrozi. I wspaniała sceneria wokół fiordu. Idziemy na spacer z kempingu. W okolicach jest piękny widok na góry, strumienie i lasy. Jakie ładne domki.
I tamten domek z trawą.
Pokryte dachy trawą, pięknie. Tu w Norwegii każdy ma albo kampera, albo przyczepę.
A tu taki zabytek.
A tu zabytek.
Jeszcze plecak z tyłu, zobacz.
U wylotu doliny piękne góry z lodowcami. A tu taki mini skansen we wsi. Piękne te domki, poletko z truskawkami.
Pięknie wygląda. Okienka białe takie.
Tak kiedyś tu ludzie żyli.
Mhm. Tu wejście do domku fajne, takie rzeźbione.
Drewniane meble.
Zobacz takie.
No. Stodółka obok.
Aha. A jaki płotek, zobacz.
Fajnie. I trawka na dachu.
Ty, może otwarte, może można zajrzeć. Co więcej tutaj tych domków.
Przepiękny ten zachowana wioska. I nigdzie nie wskazana w żadnym przewodniku. Po prostu jest takie sobie miejsce.
Chyba można wejść, słuchaj. Zobaczyć.
Także jak zatrzymacie się na kempingu, to nie omieszkajcie
Tutaj wejść i zobaczyć.
pójść i zwiedzić okolicy. dwa i pół kilometra w górę czy trzy. A takie rzeczy do obejrzenia.
Ależ jaki skansen właśnie. To ja myślę, że można wejść. Nie?
Piękne obejście. A to słynna ściana trolli.
Wow. Ale kanion. To ja tak mówię.